Dzień dobry wieczór, jest 14 dzień maja, do końca roku pozostało 231 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Izydor, Michał i Wiktor. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Farmaceuty. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok 1831 to powstanie listopadowe i klęska powstańców w bitwie pod Daszowem. Siły Kołyszki były dość liczne, ale źle zorganizowane i dowodzone. Powstańcy przemieszczali się w mocno rozciągniętej i nieuporządkowanej kolumnie, której nie nadzorowała żadna policja marszowa. Około godziny 16 przednie straże wojsk polskich pod dowództwem Wacława Seweryna Rzewuskiego starły się w pobliżu Gródka z szpicą nieprzyjacielską i zostały przez nią rozbite. Udany kontratak Pobiedzińskiego skutkował rozbiciem po kolei dwóch szwadronów jazdy rosyjskiej. Kiedy z długiego taboru polskiego wysypały się kolejne szwadrony kawalerii odpowiednio Aleksandra Sobańskiego, kapitana Podhorskiego i Skurata, rozochocony Pobiedziński znów uderzył na nieprzyjaciela i rozbił kolejne jego awangardy, ale w trakcie pogoni za uciekającymi zginął w lesie zakuty lańcami, co wprowadziło popłoch wśród Polaków i było przyczyną rozpoczęcia odwrotu. Tymczasem na równinie major Józef Orlikowski uszykował dwa kolejne szwadrony i wystąpił przeciw kolumnie rosyjskiej. Rozbił ją i dopadł do jej artylerii, gdzie zorientowawszy się, że nie może liczyć na natychmiastowe wsparcie głównych sił, nakazał odwrót. Powodowała nim tylko chęć uniknięcia zbędnych strat przed głównym starciem, ale przyczyny tej decyzji zostały źle zrozumiane przez niedoświadczonych podkomendnych, tym bardziej, że dostrzeżono odwrót podkomendnych zabitego Pobiedzińskiego. Odwrót zmienił się w bezładną ucieczkę. W międzyczasie główne siły generała Kołyszko szykował tak, by czołem kolumny uderzyć na tył nieprzyjaciela, a centrum miało wstąpić w bój w prawym skrzydle wroga. Na ustawiających się wpadli jednak wyżej wspomniani uchodzący z pola. Popsuło to szyki Polaków, którzy zbili się w bezładną masę uchodzącą w stronę Daszowa. W ten sposób linie polskie załamały się pod ciężarem własnych towarzyszy. Nieprzyjaciel postępował za Polakami. Nieliczne kontrataki nie mogły odwrócić obrazu sytuacji. Do niewyjaśnionych okoliczności śmierci Rzewuskiego nawiązał Juliusz Słowacki w Dumie o Wacławie Rzewuskim. W roku 1983 w szpitalu zmarł 19-letni maturzysta Grzegorz Przemyk, pobity 2 dni wcześniej przez funkcjonariuszy MO w komisariacie przy ulicy Jezuickiej w Warszawie.
Grzegorz Przemyk został zatrzymany przez milicję 12 maja 1983 na Placu Zamkowym w Warszawie, kiedy wraz z kolegami świętował zdaną maturę. Wraz z nim zatrzymano kolegę Cezarego Filozofa. Żaden z nich nie miał przy sobie dokumentów. Przemyk został zabrany do pobliskiego komisariatu MO przy ulicy Jezuickiej 1/3, gdzie został pobity przez trzech funkcjonariuszy. Po powrocie do domu zaczął odczuwać bardzo silne bóle w rejonie brzusznym. Karetka zabrała go do szpitala. Zmarł po 2 dniach od pobicia w wyniku ciężkich urazów jamy brzusznej, czyli 3 dni przed swoimi 19 urodzinami. W szpitalu operowali go dr Leszek Karpiński, Filip Grzejszczyk oraz Marek Bagniewski. Ten ostatni zeznawał później w sprawie w angielskim parlamencie. 19 maja biskup Władysław Miziołek odprawił mszę za Przemyka w kościele świętego Stanisława Kostki w warszawskim Żoliborzu. Na tę mszę oraz pogrzeb na Powązkach przybyły tłumy. Ulica wiodąca do kościoła na Powązki została zamknięta dla normalnego ruchu samochodowego, aby mogły nią przejechać specjalne autokary wiozące uczniów z 17 Liceum Ogólnokształcącego. Poza tym ulicą i chodnikami szły tłumy uczestników uroczystości pogrzebowej. Ze względu na okoliczności śmierci Przemyka i osobę jego matki pogrzeb stał się zarazem manifestacją antykomunistyczną. Ludzie wznosili transparenty o treści politycznej, często nawiązujące do Solidarności. Tym samym pogrzeb Grzegorza Przemyka stał się pierwszą tak wielką manifestacją przeciw władzy komunistycznej od czasu wprowadzenia stanu wojennego. Przez kraj przetoczyła się fala oburzenia za brutalność milicji. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku 1972 przed Teatrem Miejskim w Kownie 19-letni Romas Kalanta dokonał samospalenia w proteście przeciwko radzieckiej okupacji Litwy. Romas pochodził z rodziny robotniczej. Jego ojciec był zagorzałym zwolennikiem komunizmu i weteranem II wojny światowej. Kalanta podjął naukę w szkole średniej w Kownie, jednak w 1971 roku popadł w konflikt z kierownictwem szkoły z powodu wyrażania krytycznej opinii na temat marksizmu w trakcie seminarium historycznego. Został wyrzucony z Komunistycznego Związku Młodzieży. Rozważał wstąpienie do seminarium duchownego, na co wpływ miała jego matka będąca katoliczką. Po niezdanej maturze zapisał się do szkoły wieczorowej i rozpoczął pracę w fabryce. Kalanta zainspirował się czynem Jana Palacha, o których dowiedział się najprawdopodobniej z zachodnich stacji radiowych. 14 maja 1972 roku na Alei Wolności w Kownie przed Teatrem Muzycznym naprzeciwko siedziby władz komunistycznych miasta o godzinie 12:30 polał się 3 litrami benzyny i dokonał aktu samospalenia. Według niektórych relacji miał wówczas krzyczeć „Wolność dla Litwy”.
Został przewieziony do szpitala z powodu poparzeń 90% ciała. Zmarł następnego dnia w wieku 19 lat. W jego notatniku znaleziono zapis: O moją śmierć oskarżcie totalitarny system polityczny. Pogrzeb Kalanty odbył się 18 maja 1972 roku, jednak z powodu interwencji władz rozpoczął się 2 godziny wcześniej niż zaplanowano, co spotkało się z oburzeniem żałobników. Wywołało to dwudniowe zamieszki antyradzieckie, także w innych miastach Litwy, które zostały stłumione siłą. W Kownie zostały aresztowane 402 osoby, 7 z nich skazano na 3 lata więzienia. Według KGB 13 innych Litwinów dokonało później samospalenia. W czerwcu 1972 roku w prasie pojawiły się doniesienia, iż komisja lekarska uznała Kalantę za chorego psychicznie, jednak w roku 1989 prokuratura powołała nową komisję, która orzekła całkowitą poczytalność mężczyzny. Rok 2009. Europejska Agencja Kosmiczna wystrzeliła z kosmodromu w Guajanie francuskiej kosmiczne obserwatorium Herschela i satelitę Planck. 14 maja 2009 roku rakieta nośna Ariane 5 ECA wyniosła satelitę Planck i kosmiczne obserwatorium Herschela na trajektorię transferową prowadzoną do punktu L2 układu Ziemia-Słońce. Odłączenie obserwatorium Herschela od górnego stopnia rakiety nośnej nastąpiło po 25 minutach i 58 sekundach od startu, na wysokości 1142 km na wschodnim wybrzeżu Afryki. Odłączenie satelity Planck miało miejsce na wysokości 1723 km po 28 minutach i 29 sekundach od startu. Od tej pory misje obydwu satelitów są kontynuowane niezależnie. Podróż satelity Planck w okolice punktu L2 trwała ponad 6 tygodni. Podczas niej wykonano kilka manewrów korekcyjnych trajektorii oraz rozpoczęła się faza weryfikacji i demonstracji możliwości aparatury oraz schładzanie instrumentów. Po zbliżeniu do punktu L2 układu Ziemia-Słońce 3 lipca 2009 roku satelita wykonał manewr wejścia na orbitę wokół tego punktu, znajdującą się w średniej odległości około 400 tysięcy km od niego. Zapewnia ona optymalne warunki obserwacyjne ze względu na brak zakłóceń ze strony promieniowania podczerwonego emitowanego przez Ziemię i Księżyc oraz łatwość zasłonięcia teleskopu przed światłem pochodzącym od Słońca, Ziemi i Księżyca. Ponieważ orbita ta jest dynamicznie niestabilna, regularnie były wykonywane manewry jej korekcji. 13 sierpnia 2009 roku Planck rozpoczął procedurę uzyskiwania pierwszego światła, czyli pierwsze właściwe obserwacje wykonane po przetestowaniu podzespołów sondy. Następnie przez 2 tygodnie Planck dokonywał nieustannego przeglądu nieba.
Cała procedura miała na celu sprawdzenie stabilności instrumentów i możliwości ich kalibrowania w ciągu długich sesji obserwacyjnych. Przegląd zakończył się 27 sierpnia uzyskaniem w 9 różnych częstotliwościach map o szerokości 15 stopni i rozciągających się naokoło całego nieba. We wrześniu 2009 roku rozpoczęła się faza wprowadzenia rutynowych obserwacji naukowych przez satelitę. Była ona zaplanowana na 15 miesięcy, podczas których satelita miał wykonać dwa pełne przeglądy całego nieba. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkiej, narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.